Cześć i czołem, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Kompulsator. W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Ci obsługę programu OBS Studio. Obsługę i ustawienia, dzięki którym będziesz mógł skutecznie streamować we wszystkich najpopularniejszych serwisach przeznaczonych do tworzenia transmisji na żywo i wspólnej rozgrywce wraz z widzami. Jeżeli chcesz dostosować swój program OBS, ten materiał jest dla Ciebie. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Kliknij w ten czerwony przycisk pod filmem. Jeżeli materiał Ci się spodoba, kliknij łapkę w górę i oczywiście dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne ciekawe treści dotyczące OBS Studio i dodatków do tego programu. Do zobaczenia już niebawem, a teraz rozpoczynamy film o tym, jak dostosować OBS-a pod własne wymagania. Lecimy! A więc już teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do OBS-a i po pierwsze dodamy sobie naszą kamerę internetową, która będzie niezbędna do rozpoczęcia streamowania. Mamy tutaj dodaną pierwszą scenę z automatu i ją sobie właśnie wykorzystamy pod kamerkę. Klikam prawym przyciskiem myszy, następnie wybieram opcję zmień nazwę i wpisuję sobie tutaj kamera internetowa. Następnie zatwierdzam lewym przyciskiem myszy i przechodzę do sekcji źródła obrazu. Tutaj wybieram plusik, następnie urządzenie do przechwytywania wideo. Tutaj ponownie wpiszę sobie kamera, tak abym się nie pogubił. Zatwierdzam przyciskiem OK. Jesteśmy widoczni, nasze urządzenie to C922. Jeżeli mamy inne, możemy je oczywiście wybrać z listy. U mnie jest to konkretnie ten model Logitecha. Interesuje mnie teraz rozdzielczość i tryb FPS. Nie interesują mnie domyślne ustawienia urządzenia, tylko własna rozdzielczość. Ja wybiorę sobie dokładnie 1920 na 1080 spośród dostępnych opcji i zapełnię cały ekran obrazem z kamery. FPS. FPS-y wybieramy sobie takie, jakie oferuje nam urządzenie. Jeżeli wybrałbym mniejszą rozdzielczość, miałbym dostęp do 60 FPS-ów. Dla tej rozdzielczości kamera oferuje maksymalnie 30. Zatem te opcje sobie wybieram i zatwierdzam przyciskiem OK. W taki szybki sposób dodaliśmy kamerę do OBS Studio. W porządku, mamy już przygotowaną kamerkę internetową. Teraz stwórzmy sobie scenę z grą. Klikam zatem w miejscu, gdzie mam sceny na plusik i wpisuję sobie gra. Następnie klikam OK i w źródle obrazu dodaję sobie przechwytywanie ekranu. Wpisuję nazwę ekran z grą. Następnie zatwierdzam przyciskiem OK i wybieram monitor, który będzie wyświetlał moją grę. W tym przypadku jest to ekran numer 1. Zatwierdzam przyciskiem OK, chyba że chcę zaznaczyć, aby Kursor myszy nie był przechwytywany, wtedy oznaczamy to pole. Klikam OK i w tym momencie wszystko, co pojawi się na ekranie numer 1, zostanie wyświetlone na streamie. Jeżeli chcemy przełączyć się na kamerkę internetową, klikam w scenę z kamerą internetową i domyślnie poprzez takie wygaszenie przejdziemy do kamery. Teraz mogę kliknąć raz jeszcze na grę i wrócimy do ekranu, który będzie wyświetlał grę. Jeżeli chodzi o naszą kamerę, jest jeszcze jedna bardzo ważna opcja. Automatyczny balans bieli. W moim przypadku kamerki C922 mam oprogramowanie Logi Capture, które wykorzystuje opcję automatycznego dobierania balansu bieli. I teraz zobaczcie, gdy przyłożę rękę do kamery, z tyłu mój pomarańczowy kolor się zmienia, on blaknie. Zabieram rękę i jest nasycenie. Ponownie kolor się zmienia. Chcę, aby cały czas ten kolor był żywy, aby kamera automatycznie mi go nie zmieniała. Zatem wyłączam automatyczny balans bieli i zobaczcie teraz. Świruje mi wyłącznie ostrość, ale kolor się nie zmienia. Kolor jest cały czas taki sam. Ale dobrze, mogę sobie także wyłączyć automatyczne ustawianie ostrości. Wówczas <laughs> szału nie ma. Mogę sobie tę ostrość samodzielnie dostosować. Proszę bardzo. I teraz nie dzieje się absolutnie nic. Wszystko jest tak, jak powinno być. Zatem warto tą opcją się również zainteresować. Automatyczny balans bieli. To jest opcja, którą zalecam wyłączyć, tak aby nasze kolory były dokładnie takie, jakie sobie przygotujemy. Oczywiście program umożliwia również tutaj zarządzanie tymi kolorami. Możemy sobie dostosowywać obraz wedle naszych potrzeb. O, proszę, można ten obraz całkowicie zmienić. Możemy zmienić nasycenie, możemy zmienić barwę, możemy zmienić ostrość, możemy zmienić dosłownie wszystko. W każdym razie zalecam wyłączenie automatycznego balansu bieli, tak aby nasz obraz był cały czas taki sam, cały czas taki, jaki sobie przygotujemy w naszym pomieszczeniu do streamowania. W trakcie streamowania od czasu do czasu potrzebujemy sobie zrobić krótką przerwę. Fajnie zatem byłoby poinformować naszych widzów o tym, że aktualnie trwa krótka przerwa. Możemy to zrobić za pomocą sceny, którą sobie teraz stworzymy. W aplecie sceny klikamy sobie na plusik, następnie wpisujemy przerwa, zatwierdzamy przyciskiem OK. I teraz w źródłach obrazu dodajemy plusik i uwaga, źródło danych. Dlaczego źródło danych? Ponieważ moim tłem będzie film wideo, który po prostu sprawi, że ta przerwa będzie atrakcyjna.
Jeżeli będę chciał dodać sam obraz, mogę to zrobić, wybierając opcję obraz. Mogę również dodać samą informację tekstową. W moim przypadku, jak już wspomniałem, będzie to źródło danych, ponieważ tłem będzie wideo. Wideo, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu, jeżeli będziesz chciał dla przykładu go sobie również zastosować. Jest to plik darmowy na licencji Creative Commons. Wpisujemy sobie zatem tło i klikamy w przycisk OK. Teraz wybieram plik lokalny z mojego komputera. To jest ten plik, dokładnie tak. I uwaga, zaznaczam sobie opcję pętla, tak aby ten film odtwarzał mi się w kółko w trakcie przerwy. Zjeżdżając w dół mamy tutaj jeszcze opcję szybkości. Jeżeli potrzebujesz, aby Twój film odtwarzał się wolniej albo szybciej, to możesz sobie tutaj tę wartość zmienić. Ja dobrałem film taki, aby tej wartości nie zmieniać, bo jest optymalna. Dobrze, i to jest moje tło wideo, przyznaj, że dość atrakcyjne. Jest o tak dużej rozdzielczości, że mogę sobie je tutaj przesuwać i zatrzymać w miejscu, który najbardziej będzie mi odpowiadał. Oczywiście mogę je pomniejszyć, aczkolwiek powiedzmy, że w tym momencie jest ok. Dobra, mam tło. Teraz powinienem zastosować informacje dla moich widzów, tak aby wiedzieli, co tak naprawdę się dzieje. Zatem klikam ponownie w plusik i wybieram tym razem tekst. I tutaj sobie wpiszę tekst o przerwie. Zatwierdzam przyciskiem OK i teraz wpisuję w polu tekst informację. Przerwa 10 minut. Dla przykładu. I uwaga, klikamy sobie teraz w wybierz czcionkę. I tutaj w miejscu rozmiaru naszej czcionki warto rozpocząć od wartości powiedzmy 250, bo wówczas nasz tekst będzie wyraźny, tak jak widzisz teraz. Jeżeli wybierzemy opcję na przykład 10, będzie on po prostu niewyraźny, a gdy powiększymy go za pomocą tutaj kwadracików na ekranie, to będzie widoczna pikseloza. Zatem proponuję zacząć od 250. Możemy naszą informację pogrubić, możemy dostosować ją do pogrubionej kursywy, możemy zastosować samą kursywę albo na przykład podkreślenie, jeżeli to nas interesuje. Wówczas nasz tekst będzie wyglądał następująco. Teraz przejdziemy sobie dalej. Wybierzemy kolor. Z automatu mamy biały. Klikam w przycisk wybierz kolor i na przykład interesuje mnie pomarańczowy. Wybieram pomarańczowy, klikam OK, a jest taki powiedzmy średni, no to może niech będzie czarny. Czarny? Powiedzmy, że jest OK, ale coś bym tu jednak zmienił, bo nie do końca jest wyraźny. Na przykład dodam sobie kontur. Klikam w kontur i mam kontur o kolorze białym. Mogę sobie zmienić rozmiar tego konturu, co też zrobię, powiedzmy na wartość 20.
I teraz moja informacja o przerwie jest bardzo wyraźna. Oczywiście przypominam, że możesz zmienić sobie czcionkę. Można zmienić wielkość, ale teraz oczywiście możemy to zrobić za pomocą tych kwadracików tutaj. Zobaczcie, możemy robić z tym tekstem co chcemy i on jest ostry. Jeżeli rozpoczynalibyśmy od wartości 10 dla naszego tekstu, wielkość 10, no to w tym momencie tworzylibyśmy sobie piksele. Dlatego proponuję, abyś za każdym razem wpisując tekst rozpoczynał od wartości 250 dla rozdzielczości, którą oczywiście wybraliśmy dla tego ekranu. W ten oto sposób mamy bardzo fajną informację odnośnie tego, że na kanale trwa teraz przerwa i jest ta informacja opatrzona bardzo fajnym tłem wideo. Zatem możemy przejść do dalszej części. Ważnym elementem w trakcie prowadzenia streamu będzie przełączanie się pomiędzy poszczególnymi scenami. Możemy to zrobić za pomocą myszki, klikając na przykład na kamerę internetową, możemy kliknąć w grę, czy też w przerwę, tak aby poinformować naszych widzów o tym, że trwa przerwa. Ale aby to maksymalnie uprościć, możemy stworzyć sobie również skróty klawiszowe, co będzie zdecydowanie bardziej wygodne. Kliknijmy sobie zatem w przycisk ustawienia. Następnie przejdźmy do sekcji skróty klawiszowe i teraz przechodzimy sobie do utworzonych scen. Mamy tutaj grę. Przełącz na tę scenę. Powiedzmy, że wybiorę sobie przycisk F1 na klawiaturze. Kamera internetowa, tu wybiorę F2, a dla przerwy wybiorę przycisk F3. Klikam zastosuj i OK. Teraz sprawdzam, czy działa. F1, F2 i F3. Wszystko działa. I teraz w bardzo prosty sposób mogę przełączać się pomiędzy scenami, a widzowie będą otrzymywali to dokładnie, co w danej chwili otrzymywać od nas powinni. Zajmijmy się teraz naszym mikrofonem. Przejdziemy sobie do kamery internetowej i tutaj nie mamy widocznego mikrofonu, ponieważ ja celowo go wyłączyłem. Klikam sobie w plusik i wybieram przechwytywanie wejścia dźwięku. I tutaj wybieram sobie z istniejących któryś z mikrofonów lub wpisuję sobie nowy mikrofon. Klikam OK i następnie wybieram mikrofon, który mam podłączony do komputera. Może to być ten z kamery C922 lub na przykład ten, z którego aktualnie do Was mówię. Jest on podłączony pod zewnętrzną kartę AudioBox USB. Powiedzmy, że właśnie jego sobie wybiorę, zatwierdzam przyciskiem OK i pojawia mi się on tutaj na liście. Jeżeli nie dochodzimy do tych 0 decybeli, to warto byłoby ten sygnał nieco podnieść, bo jest to taka optymalna wartość, którą powinniśmy uzyskiwać. Możemy zatem kliknąć sobie tutaj w koło zębate, następnie wybrać filtry i tutaj w filtrach zastosować, klikając przycisk plus, poziom i ten poziom możemy sobie zwiększyć. Zwiększając widzimy od razu, co się dzieje na dole, tam przy naszym mikrofonie. Podchodzimy już, o teraz jest za dużo, stanowczo za dużo. Zjeżdżam nieco w dół, tak aby mniej więcej do tej wartości 0 dobijać. Wówczas będziemy naprawdę dobrze słyszeni na naszym streamie. Ok, 14, 50 decybeli jest ok, nie będzie harczenia. Zatwierdzam przyciskiem zamknij i mamy zwiększoną czułość naszego mikrofonu. Ale jest też jeszcze jeden bardzo ważny filtr, który powinniśmy zastosować. Zatem kliknijmy raz jeszcze na mikrofon, wybieramy filtry i teraz klikając w plusik wybieramy tłumienie hałasu. Nasze komputery szumią, na przykład mój mikrofon znajduje się prawie że tuż nad komputerem, a na górnej pokrywie komputera jest wiatrak, który zwyczajnie szumi. Mogę sobie teraz ten szum wyciąć. Właśnie dlatego wybrałem sobie ten filtr. Klikam OK i mogę wybrać jedną z dwóch metod. RNNoise albo Speex. Speex zużywa mniej procesora i tutaj możemy sobie ręcznie ustawić poziom tłumienia, od ilu decybeli ma być zastosowany. Ja osobiście używam RNNoise, ponieważ wycina wszystkie szumy, jakie pojawiają się w moim wytłumionym, bo wytłumionym, ale jednak pomieszczeniu. I zatwierdzam to przyciskiem zamknij. Teraz nie słychać absolutnie żadnych szumów, co jest według mnie koniecznością w trakcie ustawiania mikrofonu dla naszego OBS-a. Przejdźmy sobie teraz do ustawień naszego OBS-a. Dokładnie w panelu sterującym kliknijmy na przycisk ustawienia, następnie wybieramy sobie wyjście i tutaj ustawiamy bitrate obrazu na wartość 3,5 tysiąca, ponieważ będzie ona zdecydowanie bardziej optymalna. Bitrate dźwięku 160. Tutaj zostawiamy tę wartość, ponieważ większość serwisów streamingowych przyjmują właśnie audio w takim bitrate. Jeżeli chodzi o ścieżkę pliku, tu możemy określić miejsce, w którym nagrywane materiały z naszego ekranu, z naszych gier będą zapisywane. Oczywiście nagrywanie wybieramy poprzez przycisk rozpocznij nagrywanie, wówczas wedle tych ustawień, które sobie dobierzemy, nasz obraz będzie zapisywany na dysku komputera. Jakość nagrywania, jakość nie do odróżnienia, duża wielkość pliku. Według mnie jest to optymalna wartość w przypadku jakości bezstratnej. No faktycznie naprawdę ogromna wielkość pliku się pojawia, już kilka do kilkunastu gigabajtów po zaledwie kilku minutach nagrywania. Także w zależności od tego, jaki macie dysk, musicie sobie tę wartość tutaj odpowiednio dobrać. Format nagrywania. Jeżeli z automatu masz FLV, to zalecam zmianę na MP4, ponieważ mało które programy radzą sobie dobrze z plikiem FLV. MP4 będzie optymalne i to oczywiście zalecam. Przechodzimy teraz do kolejnej sekcji, dokładnie do obrazu. Rozdzielczość bazowa to jest rozdzielczość naszego ekranu 1920 na 1080. Aby obraz był płynny, aby była wystarczająca ilość klatek na sekundę, nie powinniśmy streamować również w rozdzielczości wynikowej 1920 na 1080. Zalecam w tym przypadku 1280 na 720. Wówczas będzie płynniej, będzie więcej informacji odnośnie klatki na każdą sekundę. Typowe wartości FPS tutaj możemy sobie wybrać od powiedzmy 10 poprzez 30 aż do 60. Wszystko w zależności od naszych potrzeb. Możemy wybrać 60, z automatu jest 30. I zasadniczo to są najważniejsze informacje, które musimy tutaj ustalić w ustawieniach naszego OBS-a. Klikamy zastosuj, następnie wybieramy OK i gotowe. Zainteresujmy się teraz ustawieniami samego streamowania. Przechodzimy do zakładki ustawienia, następnie stream i tutaj możemy wybrać sobie serwis, w którym chcemy nadawać. Może to być Twitch, może to być Twitter, Facebook czy na przykład YouTube. Jest również aplikacja Restream, która służy do tego, aby za jej pomocą nadawać we wszystkich wymienionych tutaj serwisach. Jakiś czas temu tę aplikację testowałem i film z tego testu niebawem znajdzie się na moim kanale, także zachęcam serdecznie do subskrypcji. Czerwony przycisk pod tym filmem o treści SUBSKRYBUJ, kliknij, aby otrzymać powiadomienie, gdy tylko film na temat aplikacji Restream się pojawi. Dobrze, wybierając na przykład Twitcha, musimy podłączyć nasze konto. W tym celu klikamy sobie w przycisk podłącz konto i musimy wpisać nazwę użytkownika, a także hasło i wszystko będzie wówczas podłączone w 100%. W przypadku YouTube'a musimy zalogować się do naszego panelu administracyjnego zarządzania transmisją na żywo. Tam otrzymamy klucz strumienia, który następnie musimy tutaj wkleić i kliknąć zastosuj, kliknąć OK. Tak samo w przypadku Facebooka. I tutaj mamy informację o niekompatybilności rozdzielczości liczby FPS-ów. Tak, wcześniej tutaj w obrazie wybieraliśmy 60, a Facebook umożliwia maksymalnie 30. Zatem czy chcemy kontynuować? Tak, chcemy kontynuować, maksymalna ilość FPS 30. Tutaj w obrazie automatycznie nam się zmieniło na 30 z 60.
Tak więc Facebook 30 fps, Twitter. Tutaj również podajemy klucz strumienia, który otrzymamy w panelu administracyjnym naszej transmisji na żywo. I w zasadzie to tyle, całą resztę odnośnie samego streama ustawiamy również w tym panelu administracyjnym, który jest różny w zależności od serwisu, który sobie wybierzemy, czy to Twitch, czy to YouTube, czy Facebook. Warto jednak jeszcze na momencik zatrzymać się przy efektach przejścia scen. Zobaczcie, jeżeli wybiorę sobie teraz kamerę internetową, pojawia się obraz z kamery, wracam do gry, pojawia się gra i jest taki efekt zanikania obrazu. Ten efekt możemy sobie zmienić. W tym przypadku może to być na przykład zmiana czasu trwania. Powiedzmy, zmienimy sobie to na 5000. To będzie dokładnie 5 sekund. No i sprawdźmy, jak teraz to działa. Ok, bardzo powoli się to zmienia. Dla niektórych kanałów może to być naprawdę przydatna opcja, zmiana czasu trwania. Na przykład gdy prowadzimy jakąś taką nostalgiczną, powolną transmisję na żywo, w której opowiadamy o czymś, chcemy przejść tak dosyć powoli do kolejnego ujęcia, kolejnej sceny, to jest to opcja przydatna. Możemy tę wartość również zwiększyć do 500 milisekund. Uwaga, i teraz będzie szybko, uwaga, proszę bardzo. Dynamicznie, dynamicznie, bardzo dynamicznie nam się to zmienia. Ale to nie wszystko. Zanikanie to nie wszystko, mamy tutaj również inne opcje. Może być to na przykład cięcie. Uwaga, tniemy. Ok, czyli bardzo szybkie przełączenie pomiędzy scenami. Sprawdzamy, co tutaj jest dalej. Możemy dodać przesunięcie. Ok, dodamy sobie przesunięcie w lewo, może być w prawo, może być w górę, może być w dół. Powiedzmy, że interesuje nas w górę. Możemy przesuwać do środka, podgląd efektu, coś takiego, gdy zaznaczymy przesuwanie do środka. Ok. Ok. Nie widzę zmiany, może wy widzicie. <laughs> Dobra, wybieramy sobie to i teraz przełączam. Proszę bardzo. Tak przełącza się nasz obraz. Inaczej niż przed chwilą. Weźmy sobie kolejną opcję. Sprawdźmy na przykład slajd. OK, klikam OK, podgląd efektu. Coś takiego, czyli taki klasyczny slajd. Sprawdzamy. OK, całkiem sympatycznie. Ale to nie wszystko. Możemy zobaczyć kolejny efekt. Może to być Stinger. Z tym, że, moi drodzy, odnośnie Stingera. To jest plik wideo, który możemy dodać jako nasze przejście. O tym będzie osobny materiał na moim kanale, na który również bardzo serdecznie Cię zapraszam. Już niebawem będą poradniki, jak takie przejście samodzielnie przygotować. Tak więc Stingera na razie sobie zostawiamy. Mamy tu jeszcze zanikanie koloru. Sprawdźmy sobie zanikanie koloru. OK, podgląd. Coś takiego. Zmieńmy ten kolor czarny na przykład na taki pomarańczowy. Dajmy OK i zobaczmy, co się wydarzy.
Kolor pomarańczowy plus przenikanie. To jest teraz efekt przejścia pomiędzy naszymi scenami. Ok, możemy oczywiście ten kolor zmienić na inny. I jest jeszcze Luma Wipe. Zobaczymy sobie jeszcze ten efekt przejścia pomiędzy scenami. Coś takiego. Miękkość. Możemy tutaj zarządzać miękkością, co też sobie zrobimy i sprawdzimy. O, całkiem sympatyczne. Możemy odwrócić w drugą stronę. Fajne. Myślę, że to jest całkiem sympatyczny efekt. Dokładnie tak sympatyczny jak ten domyślny, czyli przenikanie, zanikanie. Dobra, sprawdzamy. Fajne, naprawdę fajne. Myślę, że lepsze niż ten podstawowy, którym jest, przypominam, zanikanie. Uwaga, sprawdzamy zanikanie. Ok. On też jest w porządku, ale według mnie Luma Wipe jest to lepszy efekt. Uwaga, zwiększymy sobie tą wartość jeszcze bardziej i zobaczymy, jak to nam będzie wyglądało. Chyba jednak jest mniejsza niż wcześniej. Dobra, ale całkiem sympatyczne. Zwiększymy może ten czas i damy sobie teraz powiedzmy 2000. Ok. I sprawdzamy. Super. Naprawdę fajnie to wygląda. Także nad tymi efektami przejścia scen również warto się pochylić, również warto sobie potestować, pozmieniać, posprawdzać i dostosować do OBS-a tak, aby być po prostu zadowolonym z transmisji, które się szykuje dla swoich widzów. Kolejną bardzo ważną kwestią każdego streamera jest wycinanie tła z naszych kamerek, tak aby na streamie mogła widnieć jedynie nasza postać dopasowana ewentualnie do jakiejś rameczki. Pokażę Ci teraz w bardzo szybki sposób, jak takie tło zielone, tak zwany green screen, wyciąć w programie OBS. Przechodzimy do programu i w miejscu, gdzie mamy naszą kamerę internetową, klikamy sobie prawym przyciskiem myszy, wybieramy filtry i teraz wybieramy sobie plusik. Tutaj wybieramy kolejnie kluczowanie koloru chroma key i uwaga, zatwierdzamy przyciskiem OK i z automatu zobaczcie, co się dzieje. Wycięło mi tutaj większość ekranu. Tam skrawek został, ale to nieistotne, ponieważ i tak bym to wyciął programowo. Zatwierdzam przyciskiem zamknij i jestem bez tła. Mogę sobie teraz przesuwać obraz. Mogę go sobie bezproblemowo zmniejszyć, proszę bardzo. Jeżeli będzie stream, to mogę umieścić się gdzieś tutaj, mogę umieścić się z tej strony. Oczywiście mogę dodać jakąś ramkę. W każdym bądź razie w taki oto bardzo szybki sposób można wyciąć tło z naszego green screena.
Jest jeszcze jedna dość istotna kwestia, którą warto omówić. Mowa oczywiście o trybie studia, który znajduje się tutaj w panelu sterującym. Możemy sobie w niego kliknąć i uwaga, z lewej strony mamy ekran, który przygotowujemy dla naszych widzów, natomiast z prawej strony jest to, co widzowie już widzą na naszym streamie. A więc jeżeli jest w tobie nutka niepewności co do tego, którą ze scen chcesz teraz wypuścić na streamie, no to możesz wykorzystać właśnie tryb studia po to, aby najpierw sobie przeklikać na swoim ekranie, na przykład przejdźmy do gry, a dopiero później poprzez przycisk efekt studia wysłać ten obraz oczywiście do widzów na streama, czyli na żywo. Jest to dość ważna opcja i przydatna dla osób, które zaczynają z OBS-em. Jeśli chodzi o absolutne podstawy, to by było na tyle. Jeżeli ten film Ci się podobał, kliknij łapkę w górę, dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia dotyczące następnych filmów, które pojawią się na temat OBS-a. I cóż, do zobaczenia. Dzięki serdeczne, trzymaj się, cześć!